Siema, dziś pokażę wam grę na PlayStation 2 SmackDown vs. Raw, czyli WWE. Jako że ja jestem fanem WWE, to mam wersję 2009, 2010, 2011. I teraz najnowsza wyszła 2000, WWE All Star. Tam są wszystkie gwiazdy do odblokowania. Pokażę taki standardowy mecz. A nie tutaj. Że inny, normalny wezmę. Jak każdy fan wie, tu mamy gwiazdy wszystkie. Żeby uzyskać Divy WWE, trzeba tutaj na ten wielki przycisk Divas nacisnąć X-em. No i wybierać. Ale ja dzisiaj nie będę walczył dziewczynami, tylko na przykład niedawno nowym mistrzem The Mizem. Czyli to będzie mój przeciwnik. Oczywiście tu damy tego. Już mi się nie chce szukać, więc damy tego. Ok. Podejrzewam, że nie mam jeszcze odblokowanego. Aha, i tak. Oczywiście tu jest wejście. No jest lepsza dosłownie grafika na PlayStation 2 w tej grze niż w 2010, tak jak mówiłem. Tutaj widzimy wejścia różne. No i to jest fajne, że po prostu tu są takie akcje, że po prostu, jak to się nazywa? Że na przykład ktoś kogoś atakuje podczas wejścia. Wtedy się tam mecz zaczyna itp. Itd. No, a w następnym odcinku pokażę wam grę o tytule FIFA Street. Wiadomo, oczywiście Chris Jericho nas atakuje. No, grafika nie jest tam zbyt zadowalająca. Oczywiście tam różne postacie są.
It's matches like this that make Monday Night Raw the
Wszystko.
Są na przykład triki jakieś tam, jakieś zapinane dźwignie itp. Itd. Wiadomo, każdy fan będzie wiedział.
Oh my, there's the submission hold. He's in the now.
No i ten. Więc tak.
Refuses to release.
Zapraszam do komentowania, subskrypcji i oceniajcie i oglądajcie mnie w następnym poradniku, gdzie pokażę FIFA Street.